Cześć kochani, dzisiaj jest trzeci dzień, który nagrywam, jak wyglądają moje włosy po botoksie z keratyną, który będę wykonywać w salonie. Dzisiaj jestem w pracy, tam jest moja klientka, której Wam nie pokażę, ale pokażę Wam za to, jak wyglądają zarąbiście moje włosy. Wczoraj dostawałam kilka pytań odnośnie, co się stanie z lokami. Moje włosy naturalnie są kręcone i zobaczcie, ja nie używam teraz niczego do włosów, nie lubię niczego do włosów. Jutro użyję, żeby Wam pokazać, jak się włosy skręcają, kiedy pomożemy, żeby ten skręt był jeszcze bardziej taki mocny i kręcony. A to są włosy, zobaczcie, jaką mają strukturę. Wczoraj umyłam głowę, poszłam spać, nic nie nakładałam. Dzisiaj spryskałam sobie bardzo delikatnie wodą, bo ja też zaczęłam robić produkty do włosów, czyli wodą z olejem. Ale to jest tylko taki olej w sprayu, bardzo delikatny, gdzie powierzchownie tylko to spryskałam. Więc zobaczcie, jak włosy wyglądają. Jeżeli chcecie zobaczyć pierwszy filmik, wrócić do niego, jak wyglądają moje włosy, kiedy wstałam, zobaczcie, jak dzisiaj. Jest niesamowite. Włosy są sprężyste, loki są zbite, odżywione, bardzo miękkie, bardzo soczyste. Jestem zachwycona. Jest. Nareszcie produkt, w którym się zakochałam. Jeszcze wykonam tą usługę na blondach, nagram i Wam pokażę. Pozdrawiam ciepło i do zobaczenia.